Polska wdrożyła dyrektywę gazową. Jaki to może mieć wpływ na plany Rosjan dotyczące Nord Stream 2? O tym będę rozmawiał z panem Wojciechem Jakubikiem, redaktorem naczelnym Biznes Alert.pl. Witaj, Wojtku. Pokrzyżuje to plany Rosjan?
Dzień dobry. Myślę, że zrewidowana dyrektywa gazowa już teraz krzyżuje plany Rosjan, ponieważ konieczność jej wdrożenia względem projektu Nord Stream 2 może spowodować całkowitą zmianę założeń tego projektu. Prawo rosyjskie daje obecnie Rosjanom wyłączność na eksport gazociągowy firmie rosyjskiej Gazprom. Tylko Gazprom może używać gazociągów eksportowych w Rosji. Natomiast prawo unijne ze zrewidowanej dyrektywy gazowej sprawia, że jedna firma nie może jednocześnie dostarczać gaz i być właścicielem gazociągu, bo rodzi to ryzyko nadużyć. Dlatego mamy konflikt prawny między dyrektywą gazową unijną i prawem rosyjskim. To trzeba jakoś rozwiązać. Jest szereg możliwości, jak sprzedaż gazu Nord Stream 2 na aukcjach jeszcze przed wejściem na terytorium Unii Europejskiej i nie tylko, ale dostosowanie projektu do wymogów Unii Europejskiej zajmie kolejny czas, a wiadomo, że Nord Stream 2 już teraz jest opóźniony o rok. On miał być pierwotnie gotowy w 2019 roku, do końca 2019 roku. Tymczasem oficjalnie słyszymy teraz o końcu 2020 roku lub nawet pierwszym kwartale 2021 roku.
Przyjęcie dyrektywy związane jest ze zmianami w ustawie Prawo energetyczne, jakie Polska wprowadziła. Czy są tam jakieś inne istotne zmiany, czy można powiedzieć, że tych kluczowych zmian jest związanych z Nord Stream 2?
Najważniejsze zmiany dotyczą właśnie implementacji zasad, które teraz będą obowiązywać także Nord Stream 2, ale nie można powiedzieć, że jest to regulacja zaplanowana konkretnie pod ten projekt. Ona ma sprawić, że wszelkie gazociągi importowe do Unii Europejskiej, nie tylko Nord Stream 2, ale każdy nowy gazociąg tego typu będą podlegać prawu Unii Europejskiej, które chroni importerów gazu, takich jak Polacy, ale nie tylko, każdego potencjalnego importera gazu po to, aby prawo traktowało w sposób równy wszystkich.
Jaka może być odpowiedź Gazpromu? Wiemy, że od kilku tygodni płynie rosyjski statek, już był niedawno na wodach Bałtyku.
Akademik Czerski to statek, który rzeczywiście ma ukończyć Nord Stream 2. Jest to własność rosyjska tym razem, ponieważ firmy zachodnie nie ukończą Nord Streamu 2, bo boją się sankcji amerykańskich. I teraz trwają dywagacje na temat możliwych sankcji wobec rosyjskiego Akademika Czerskiego, czy też firm na przykład niemieckich, które wspierają finansowo Nord Stream 2. To dodaje niepewności temu projektowi, prawdopodobnie podwyższa jego koszty, a rzeczywistość jest taka, że depresja zapotrzebowania na gaz rekordowa, historyczna w Europie, może sprawić, że Nord Stream 2 wcale nie będzie Europie potrzebny. I już słychać takie sygnały nawet z mediów rosyjskich, że dalsze opóźnienie Nord Streamu 2 tak naprawdę nie będzie wielką katastrofą, bo i tak nikt tego gazu rosyjskiego na razie w Europie nie chce, bo spowalnia gospodarka, mniej się w niej dzieje i gaz nie jest już tak potrzebny. Warto wspomnieć, że rosyjski Gazprom zanotował rekordowy spadek przychodów o 1/4 ze względu na to, że wysłał o 1/4 mniej gazu do Europy w pierwszym kwartale 2020 roku i to jeszcze przed pandemią koronawirusa.
Czy traktujesz właśnie to, że w okresie recesji tę inwestycję Gazprom zamrozi, jako najbardziej prawdopodobny scenariusz?
Myślę, że ta inwestycja ma szereg problemów, do których teraz dochodzi jeszcze pandemia koronawirusa, która na przykład spowodowała ewakuację pracowników na jednym ze złóż na Syberii należącym do Gazpromu, więc tutaj trudno przewidzieć, jak będzie, ale Nord Stream 2 i bez koronawirusa ma bardzo dużo problemów, które mogą dodatkowo opóźnić ten projekt, a sugestie w rosyjskich mediach, że opóźnienie dalsze nie będzie katastrofą, wygląda jak przygotowanie do zakomunikowania nowego opóźnienia przez Kreml. To jest oczywiście możliwe.
Czyli czas pracuje na naszą korzyść, jak rozumiem.
Jak najbardziej tak. Im później Nord Stream 2 zacznie pracę, tym więcej będzie czasu na szukanie alternatywnych źródeł dostaw, na promowanie dostaw na przykład przez Polskę, czy to w formie skroplonej, czy to przez gazociąg Baltic Pipe. A jeśli opóźnienie będzie na tyle długie, to się okaże jeszcze, że norweska rura Baltic Pipe powstanie szybciej niż Nord Stream 2.
O nowych kłopotach Rosjan związanych z budową Nord Stream 2 rozmawiałem z Wojciechem Jakubikiem, redaktorem naczelnym BiznesAlert.pl. Dziękuję, Wojtku.
Dziękuję bardzo.